Jeżeli chodzi o tą sprawę, to policjanci prowadzą to pod kątem wykroczenia w ruchu drogowym, no bo też takie wykroczenie zostało zarejestrowane pod koniec czerwca. Taki filmik wpłynął na naszą skrzynkę mailową Widzisz, zareaguj. I jak zawsze w takich sytuacjach właśnie na podstawie takich nagrań wszczynamy właśnie sprawę o wykroczenie. Tutaj, tak jak widać na nagraniu, mamy do czynienia z nieprawidłowym wyprzedzaniem, z szeregiem również innych wykroczeń, więc grzywna, jaka grozi temu kierowcy, to jest kilka tysięcy złotych. Natomiast w, w tego typu sytuacjach, też w zależności od tego, jak ten kierowca do tej pory jeździł, jak później też jeździł po zarejestrowaniu wykroczenia, mamy możliwość skierowania wniosku o ukaranie do sądu właśnie w sprawie o wykroczenia. Tutaj grzywna może sięgnąć nawet trzydziestu tysięcy złotych <clears throat> i też rzeczywiście ta sprawa, pod, jaką, pod kątem, jakim ona jest analizowana, może ulec rozszerzeniu, bo to już nie tylko takie wybrane jednostkowe wykroczenia, ale chociażby stworzenie zagrożenia w ruchu drogowym. Tutaj, jeżeli chodzi o nasze dotychczasowe ustalenia, to wiemy już, kto jest właścicielem tego samochodu. No tutaj okazało się, że jest to firma leasingowa, bank, więc musimy najpierw oficjalną odpowiedź, która uzupełni tak naprawdę materiał dowodowy, dostać właśnie z banku i na podstawie tego ustalić, kto fizycznie wówczas prowadził ten samochód, dlatego że to też jest ważne, to nie samochód popełnia wykroczenia, tylko osoba, która kierowała tego dnia tym samochodem. No ale to również są ustalenia naszych policjantów, takie operacyjne, o których jeszcze w szczegółach nie możemy mówić, dlatego że na tą chwilę jeszcze nikt zarzutów w tej sprawie nie usłyszał. Natomiast mamy już wytypowanych kierowców, no a to wskazuje, że no podejrzewamy, że tym samochodem na przestrzeni przynajmniej ostatnich tygodni czy miesięcy mogło poruszać się więcej osób niż jeden kierowca. No i tutaj właśnie potrzebne są te ustalenia, które dotyczą każdego pojedynczego, pojedynczego wykroczenia, czyli kto wówczas fizycznie prowadził ten samochód. Tak, w zależności od zebranego materiału dowodowego takie osoby muszą się liczyć z tym, że zostaną wezwane i przesłuchane, czy to w charakterze świadka, czy to właśnie już w charakterze osoby, wo- wobec której podejrzewamy, że to ona bezpośrednio prowadziła wówczas ten samochód. No tutaj właśnie dysponujemy nagraniem z wideorejestratora. No niestety nie jest to nagranie z naszego wideorejestratora, bo tutaj sprawę byśmy mieli jasną, natomiast mamy pewne możliwości techniczne, jeżeli chodzi również o laboratorium nasze. Tutaj w Komendzie Wojewódzkiej mamy jeszcze możliwości, jeżeli chodzi o biegłych i w zależności rzeczywiście od materiału dowodowego taka decyzja będzie podejmowana, czy też na taką analizę się zdecydujemy. Na tą chwilę jest to prowadzona sprawa o wykroczenie w ruchu drogowym dotycząca nieprawidłowego wyprzedzania i też kilku pomniejszych wykroczeń, jak chociażby najechanie na, na linię. To wszystko w zbiegu powoduje, że ten kierowca może dostać pięciotysięczny mandat, natomiast Też w zależności od tego materiału i też od stanowiska ta sytuacja wydaje się na tyle bulwersująca. Nie wykluczamy, że ten kierowca również popełnił inne wykroczenia, że tutaj rzeczywiście mamy tą możliwość skierowania wniosku o ukaranie do sądu i tutaj grzywna może sięgnąć trzydziestu tysięcy złotych.